Zakończyliśmy oficjalną część naszej uroczystości, ale to nie koniec naszego spotkania. Starsze uczennice naszej szkoły chcą teraz sprawdzić, czy ich młodsze koleżanki mogą stać się pełnoprawnymi członkiniami szkolnej społeczności. Oddaję im głos i zapraszam do zabawy. Serdecznie witamy na nieoficjalnej części uroczystości. Mianowicie, proszę Państwa, o trzęsinach naszych nowych, wspaniałych, niezwykle utalentowanych koleżanek, które pragną dołączyć do naszej łomarkowskiej wspólnoty. Nieodmiennie, tradycyjnie jak co roku, dziewczęta przygotowały rotę, którą z wielkim entuzjazmem nam przedstawią. Zapraszamy na scenę, a Państwa proszę o gromkie, zachęcające oklaski. Żeby było nawet na zeszłoroczny wykon. A to proszę Państwa, jeszcze nie koniec, więc nie zasypiajcie jeszcze. Tak, tak, drodzy Państwo, jak już wcześniej wspomniałam, moja współprowadząca, dziewczynka są niezwykle talentowane. <grym> I za chwilę będziemy mogli na własne oczy się o tym przekonać. Dokładnie, już nie mogę się doczekać występów dziewczyn. Zaczynajmy więc. Dobrze, w takim razie obejrzyjmy krótką prezentację przybliżającą nam sylwetki naszych pierwszoroczniaków. Chuck a Godar gávu sær Amen at ei koyje vatni paranna lat... Vi bendjes moa vi ja bendet du er asem bendjeðu balan sjúlu Consegui combate, quero Tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena, baila tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena. Baila tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena, baila tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena. ¡Ah! Macarena tiene un novio que se llama, que se llama de apellido Vitorino y en la jura de bandera del muchacho. Se la dio con dos amigos. I wanna see Your peacock, cock, cock, your peacock, I wanna see your peacock. Te niespokojne Potargały sam A my na tej wojnie Ładnych parę lat Do domu wrócimy W piecu napalimy Nakarmiły psa Przed nocą zdążymy tylko A to ważna gra Na niebie obłoki Po wsiach pełno bzu Gdzież ten świat daleki ten Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling.

Yes, <laughs> <laughs> I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, grabbers in the bucket can't have me. I'll be the president one day. Jam every thirst. Oh, you like that gossip? Like you the one drinking what gossip.com? Now I got a word for your tongue. How many rolling stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking, and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest to that sun. G5 in the U.S. to Taiwan. A teraz na scenę, do zaprezentowania swojego talentu, zapraszamy Klaudię Budkiewicz, znaną również jako Groszek. Gdzie jest Kramsze? Kramsze, na brzuszek ma. Gdzie jest Kramsze? Leska jest

naszych nowych koleżanek. Ciekawe, co nas zaprezentują najmłodszych nowicjuszek, czyli Ewa Bacik oraz Weronika Nowakowska. Ewa, Wera, mam nadzieję, że jesteście gotowe. Zapraszamy na scenę. do meu country dance.